Lato 2025 roku przyniosło nieoczekiwany widok na zachodnie i północne granice Polski. 1 lipca rząd premiera Donalda Tuska ogłosił przywrócenie tymczasowych kontroli granicznych z Niemcami i, ku zaskoczeniu niektórych, z Litwą. Dla wielu Polaków decyzja ta była ostrym przypomnieniem czasów sprzed Schengen, rodząc natychmiastowe pytania o swobodę przemieszczania się i stabilność projektu europejskiego. Oficjalnym powodem podanym przez rząd była potrzeba zapewnienia bezpieczeństwa narodowego i stworzenia symetrii. Od miesięcy Niemcy prowadziły własne kontrole, zawracając migrantów, którzy po raz pierwszy wjechali do Unii Europejskiej przez Polskę. Polski rząd oświadczył, że jego kontrole są bezpośrednią odpowiedzią, sposobem na weryfikację, kto jest odsyłany i na jakiej podstawie prawnej. Był to wyraźny sygnał dla Berlina. Sytuacja ta nie rozwinęła się w próżni. Jest wynikiem dłuższego procesu, który rozpoczął się znacznie wcześniej. Od końca 2023 roku Niemcy utrzymują własne tymczasowe kontrole, powołując się na presję na ich system azylowy. Polityka ta została zintensyfikowana w maju 2025 roku pod nową prezydencją Friedricha Merza, którego rząd przyjął bardziej rygorystyczne stanowisko w sprawie migracji. Ta zmiana w polityce niemieckiej bezpośrednio wpłynęła na Polskę, która znalazła się na końcu tzw. pushbacków. Migranci, którzy pierwotnie zarejestrowali się lub złożyli wniosek o azyl w Polsce, a następnie udali się do Niemiec, byli systematycznie odsyłani. Polski rząd argumentował, że nie może dłużej pasywnie akceptować tego jednostronnego rozwiązania bez własnych procedur zarządzania przepływem i weryfikacji każdego przypadku. Decyzja o wprowadzeniu kontroli również na granicy z Litwą wskazuje na szersze, bardziej złożone postrzeganie zagrożeń. Rząd zidentyfikował nowy, pojawiający się szlak migracyjny, który, jak twierdzi, jest orkiestrowany przez Rosję i Białoruś. Szlak ten rzekomo kieruje migrantów przez Łotwę i Litwę do Polski, tworząc nowy front w kampanii wojny hybrydowej, która trwa od 2021 roku. Monitorując granicę z Litwą, Warszawa dąży do zakłócenia tego kanału, zanim stanie się on tak poważnym problemem jak bezpośrednia granica z Białorusią. To dwutorowe podejście jest zatem przedstawiane nie jako akt izolacjonizmu, ale jako niezbędna, proaktywna strategia ochrony zarówno polskich, jak i zewnętrznych granic UE przed wieloma skoordynowanymi naciskami. Dla przeciętnego obywatela natychmiastowymi konsekwencjami są dłuższe czasy podróży i powrót kolejek na przejściach granicznych, które przez lata działały bez zakłóceń. Chociaż rząd podkreśla, że te środki są tymczasowe i ukierunkowane, niewątpliwie wpływają one na turystykę, lokalny handel transgraniczny oraz codzienne życie tysięcy ludzi, którzy żyją i pracują po przeciwnych stronach granicy. Wyzwanie dla władz polega na zrównoważeniu deklarowanych imperatywów bezpieczeństwa z wymiernymi korzyściami otwartej Europy, które Polacy tak bardzo docenili. Rząd traktuje to jako krótkoterminową niedogodność dla długoterminowego zysku, bezpieczniejszej i bardziej przewidywalnej polityki granicznej, gdzie Polska jest aktywnym partnerem, a nie tylko pasywnym odbiorcą decyzji podejmowanych w innych europejskich stolicach.
Aby zrozumieć skalę problemu, musimy przyjrzeć się danym. Liczby często giną w ogniu politycznej debaty, ale dostarczają kluczowego kontekstu. Według oficjalnych danych, w ciągu 14 miesięcy poprzedzających kwiecień 2025 roku Niemcy odesłały do Polski ponad 11 tysięcy migrantów. To nie jest znikoma liczba. Ważne jest jednak, aby wyjaśnić, kim są ci ludzie. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji tłumaczy, że zdecydowana większość to osoby, które już były zarejestrowane w Polsce. Wiele z nich złożyło tu wnioski o azyl, zanim zdecydowały się szukać lepszych możliwości w Niemczech. Nie są to, jak sugerują niektóre narracje, nowa, niekontrolowana fala migrantów napływających z zachodu, ale raczej osoby odsyłane na podstawie istniejących porozumień europejskich, takich jak rozporządzenie Dublin. W odpowiedzi na rosnące potrzeby operacyjne na swoich granicach, polski rząd podjął konkretne kroki w celu wzmocnienia swoich służb. Kluczowym ogłoszeniem było utworzenie 1500 nowych stałych etatów w Straży Granicznej. Ten ruch ma na celu zwiększenie zdolności agencji nie tylko do zarządzania nowymi punktami kontrolnymi z Niemcami i Litwą, ale także do utrzymania silnej obecności na wschodniej granicy z Białorusią. Ta inwestycja w personel jest wyraźnym sygnałem, że państwo postrzega wyzwania graniczne jako problem długoterminowy, wymagający profesjonalnych, instytucjonalnych rozwiązań, a nie tymczasowych poprawek. Stanowi to znaczącą alokację zasobów mających na celu wzmocnienie podstawowej funkcji państwa w zakresie ochrony granic w coraz bardziej złożonym krajobrazie geopolitycznym. Narracja o potopie migrantów z Niemiec jest potężnym narzędziem do podsycania niepokoju społecznego, ale nie w pełni pokrywa się z dostępnymi dowodami. Liczba 11 tysięcy osób w ciągu ponad roku oznacza średnio około 25 do 30 osób dziennie odsyłanych wzdłuż całej granicy polsko-niemieckiej. Chociaż wymaga to zarządzania i zasobów, jest to dalekie od obrazów niekontrolowanego chaosu, które czasami są przedstawiane w mediach i retoryce politycznej. Wyzwanie dla rządu polega na jasnym komunikowaniu tych faktów, oddzielając możliwą do zarządzania rzeczywistość procedur readmisji od wyolbrzymionych obaw o kryzys bezpieczeństwa narodowego wywołany z Zachodu. To rozróżnienie jest kluczowe dla utrzymania zaufania publicznego i zapobiegania szerzeniu dezinformacji. Sednem problemu nie jest tylko liczba osób, ale zasada suwerenności i wzajemności. Działania polskiego rządu są napędzane argumentem, że jeśli Niemcy mogą jednostronnie decydować o egzekwowaniu kontroli granicznych i odsyłaniu ludzi, Polska musi mieć takie samo prawo do kontrolowania, kto wjeżdża na jej terytorium, nawet z innego państwa członkowskiego UE. Liczby służą zatem zarówno jako uzasadnienie nowych kontroli, jak i narzędzie w politycznej walce o postrzeganie przez opinię publiczną. Są one wykorzystywane przez rząd do wykazania, że dzieje się prawdziwe zjawisko, jednocześnie próbując bagatelizować twierdzenia opozycji, że sytuacja wymyka się spod kontroli. Prawda, jak to często bywa, leży gdzieś w złożonych szczegółach ukrytych za nagłówkami.
Sytuacja na granicy nieuchronnie stała się zaciętym polem bitwy politycznej, ujawniając głębokie podziały w polskim społeczeństwie. Główne partie opozycyjne, Prawo i Sprawiedliwość oraz Konfederacja, oskarżyły rząd Tuska o bierność i niekompetencje. Twierdzą, że Polska staje się wysypiskiem dla migrantów, których Niemcy już nie chcą. Politycy tacy jak były minister obrony Mariusz Błaszczak głośno wypowiadali się, twierdząc, że rząd udaje, że nic się nie dzieje, podczas gdy bezpieczeństwo kraju jest zagrożone. Ta narracja znalazła podatny grunt wśród części społeczeństwa, która już jest sceptyczna wobec polityki migracyjnej rządu i obawia się decyzji podejmowanych w Brukseli i Berlinie. Ta presja polityczna podsyciła bardziej radykalną, oddolną reakcję. Reakcja ta objawiła się w postaci tzw. Patroli obywatelskich, aktywne głównie w regionach przygranicznych, takich jak Media Group, Aerial View of Towns Szczecin, Police, Świnoujście, Locals assembling for a demonstration in a border region, Stock and Distribute Equally, Szczecin, Police, Świnoujście. Grupy te składają się z lokalnych mieszkańców i aktywistów, często otwarcie wspieranych przez polityków opozycji. Organizują demonstracje i próbują fizycznie blokować drogi, aby uniemożliwić niemieckim pojazdom policyjnym odwożenie migrantów z powrotem do Polski. Grupy te twierdzą, że biorą sprawy w swoje ręce, ponieważ uważają, że państwo nie wywiązało się ze swojego obowiązku ochrony. Ich działania doprowadziły jednak do napiętych starć i kilku potyczek z polską policją, która została rozmieszczona w celu zapewnienia sprawnego funkcjonowania oficjalnych procedur readmisji i okazjonalnie używała środków takich jak gaz pieprzowy do rozpraszania blokad. Reakcja rządu na te patrole była jednoznacznie krytyczna. Zarówno premier Tusk, jak i minister spraw wewnętrznych Tomasz Siemoniak potępili ich działania, nazywając je Media Group. Tomasz Siemoniak and Donald Tusk at government meeting, officials condemning citizen patrols in official statement Stock and Distribute Equally, niebezpiecznymi, niezgodnymi z prawem, szkodliwymi dla międzynarodowej reputacji Polski. Argumentują, że bezpieczeństwo granic jest wyłączną odpowiedzialnością profesjonalnych państwowych służb, takich jak Media Group, Polish Border Guard and Police Officers patrolling border, Professional Security Forces at border crossing Stock and Distribute Equally, Straż Graniczna, Policja. Z perspektywy rządu te patrole obywatelskie nie są uzasadnionym wyrazem obywatelskiej troski, ale raczej politycznym chwytem orkiestrowanym przez opozycję w celu stworzenia chaosu i podważenia autorytetu państwa. Stworzyło to napiętą dynamikę, w której policja jest w środku, z zadaniem przestrzegania prawa wobec obywateli, którzy wierzą, że działają patriotycznie. Konflikt ten podkreśla fundamentalną niezgodę co do roli państwa i obywatela. Opozycja i jej zwolennicy postrzegają patrole jako niezbędną formę obrony cywilnej, oddolny ruch wypełniający lukę pozostawioną przez słaby rząd.
W przeciwieństwie do tego, koalicja rządząca uważa je za Media Group, Government Officials Warning Against Vigilantism, Police Briefing About Public Order Risks, Protest with Aggressive Slogans Stock Distribute Equally, zagrożenie dla porządku publicznego, niebezpieczny krok w kierunku samosądów, który podważa monopol państwa na użycie siły. Sytuacja na zachodniej granicy to zatem nie tylko kwestia migracji, stała się wojną zastępczą o to, kto kontroluje narrację, komu ufa się w kwestii bezpieczeństwa i czy Polska jest krajem rządzonym prawem, czy emocjami ulicy. Kiedy zdejmiemy warstwy politycznej retoryki i publicznych emocji, jakie są prawdziwe zagrożenia stojące przed Polską? Najważniejszym, według źródeł rządowych i analityków bezpieczeństwa, nie jest powrót migrantów z Niemiec, ale potencjalny nowy, sponsorowany przez państwo szlak migracyjny kierowany przez Rosję przez Litwę. To realne i obecne zagrożenie, część szerszego konfliktu hybrydowego mającego na celu destabilizację wschodniej flanki UE. Kontrole na granicy litewskiej są bezpośrednim środkiem zaradczym wobec tego zagrożenia. Wtórnym, ale równie realnym zagrożeniem jest ryzyko wewnętrznego rozłamu społecznego. Wzrost patroli obywatelskich i intensywna polaryzacja polityczna mogą prowadzić do eskalacji przemocy i załamania spójności społecznej w społecznościach przygranicznych, zagrożenia podsycane dezinformacją. Czy rząd coś ukrywa? Nie ma konkretnych dowodów na to, że doszło do masowego zatajania liczb lub charakteru problemu. Oficjalne dane są publikowane, a działania rządu są w dużej mierze zgodne z dostarczanymi informacjami. Istnieje jednak wyraźna rozbieżność między twardą, bezkompromisową retoryką używaną przez niektórych przedstawicieli rządu na początku roku, którzy przysięgali zaprzestać przyjmowania jakichkolwiek migrantów na podstawie umów międzynarodowych, a obecną rzeczywistością, gdzie procedury readmisji z Niemiec są kontynuowane. Opozycja wykorzystuje tę lukę, przedstawiając ją jako oznakę słabości lub nieuczciwości. Chodzi tu mniej o ukrywanie faktów, a bardziej o trudne zderzenie deklaracji politycznych ze złożonymi zobowiązaniami prawnymi i dyplomatycznymi państwa członkowskiego UE. Pomimo napięć istnieją podstawy do ostrożnego optymizmu. Działania rządu, choć zakłócające, pokazują, że Polska aktywnie uczestniczy w kształtowaniu europejskiej polityki migracyjnej, a nie tylko na nią reaguje. Wprowadzając własne kontrole, Warszawa wymusiła dialog z Berlinem na bardziej równych zasadach. Zarówno Polska, jak i Niemcy publicznie zadeklarowały swoje zaangażowanie w zachowanie strefy Schengen i znalezienie wspólnego rozwiązania, co sugeruje, że obecne środki mogą być rzeczywiście tymczasowym sposobem na osiągnięcie bardziej zrównoważonego celu. To proaktywne stanowisko w połączeniu z inwestycjami w Straż Graniczną wzmacnia zdolność państwa do profesjonalnego zarządzania swoimi granicami. Ostatecznie bezpieczeństwo Polski opiera się na profesjonalizmie jej służb państwowych i zdolności do skutecznej współpracy z sojusznikami. Obecna sytuacja, choć trudna, doprowadziła do niezbędnych inwestycji i wymusiła kluczową debatę na temat bezpieczeństwa narodowego i europejskiego.
Jest to test wytrzymałości dla polskich instytucji, klasy politycznej i jej relacji z najważniejszym europejskim partnerem. Mądrze zarządzany kryzys może doprowadzić do silniejszych, bardziej odpornych systemów zarządzania granicami i jaśniejszego porozumienia między Warszawą a Berlinem. Droga naprzód nie polega na budowaniu stałych murów, ale na wzmacnianiu fundamentów bezpiecznej, praworządnej i współpracującej Europy, z Polską odgrywającą centralną i asertywną rolę.